Siedzę tutaj w centrali ASICSa w Warszawie razem z Tomkiem Domżalskim i Marcinem Dunikiem. Rusza projekt Asics Front Runners, chociaż ja rozumiem, że ten projekt jakoś funkcjonuje już w biegowej naszej polskiej, nazwijmy, no i biegowym środowisku od jakiegoś czasu. I czym on ma się teraz różnić w stosunku do tego, co było do tej pory?
Rzeczywiście tak.
Przepraszam, tylko powiem, wy rozumiem, że właśnie jesteście frontrunnersami, tak?
Tak, jesteśmy jednymi z frontrunnerów.
Tak, w własnych osobach.
Projekt Front Runners funkcjonuje od 6 lat. Zaczęło się to wszystko w Niemczech. U nas w Polsce jest od 2014.
Czy niedługo rusza jakiś casting, może być nabór na nowych frontrunnersów, tak?
Mhm. Tak. Tak, w tym roku.
Bo do tej pory inaczej. W jaki sposób?
Ja tego tak to troszeczkę spróbuję usystematyzować. W 2014 roku projekt ruszył w Polsce.
Jako taki...
I do tego projektu na początku nie było otwartej rekrutacji, tylko jakby w pierwszym rzucie
No właśnie tak mi się wydawało, nie?
Tak.
Że nie...
w pierwszym rzucie nasz ojciec, założyciel, koordynator wespół z kolegami z ASICSa zaprosił do współpracy kilkunastu biegaczy reprezentujących różne środowiska, biegaczy ulicznych, z bieżni, z trailu.
Wespół z kolegami z ASICSa. Tak było.
Taką mieszankę wybuchową udało się stworzyć i ekipa Asics Frontrunner Polska zaczęła istnieć. I w zeszłym roku, już pod koniec 2015 roku postanowiliśmy tą naszą drużynę powiększyć i znów zaproszenie do dołączenia do naszej drużyny otrzymało kilku dodatkowych zawodników, ale dwa miejsca zostały przeznaczone na otwartą rekrutację i taka rekrutacja ruszyła w zeszłym roku, była prowadzona za pośrednictwem internetu, każdy mógł się zgłosić, każdy mógł aplikować. Kryterium wyboru było dość proste. Nas interesowały ciekawe historie, ciekawi ludzie, którzy mają coś do powiedzenia na temat biegania, w ogóle sami w sobie są ciekawymi historiami i też ludzi, którzy są w stanie pokazać, jak żyją marką, bo ten frontrunner to nie tylko ktoś, kto wygrywa, ciągle staje na pierwszym podium i kolekcjonuje pucharki na swojej półce, ale ten, kto pokazuje swoim zachowaniem, że ta marka, z którą się związał, to jest ta marka numer jeden, to jest ta marka, jest takim faktycznie frontmanem w walce o jak najlepsze imię tej marki. Jest takim ambasadorem, takim żywym świadectwem tego, że ta marka jest faktycznie numerem jeden. I w ramach tej rekrutacji udało nam się wyłonić dodatkowe dwie osoby, które dołączyły, ale przed nami kolejny rok i kolejny sezon i kolejne wyzwania i znów ruszamy z rekrutacją. Tym razem z tego, co rozmawialiśmy z Tomaszem, będzie na troszkę szerszą skalę, bo też i projekt się rozwija i ASICS dostrzega jakby rolę i wagę tego projektu i dlatego właśnie już kolejne kraje dołączają do Polski i do Niemiec i w przyszłym roku ruszają te grupy frontrunnerów w innych krajach w Europie.
Dołączają kolejne państwa.
Ja czuję totalną dumę, że zanim taka grupa została uruchomiona we Francji, we Włoszech czy w Hiszpanii, to ja już byłem frontrunnerem w Polsce, więc spotykając się z kolegami w Hiszpanii, choćby w Barcelonie, gdzie w marcu jadę na maraton, jeżeli spotkam tam hiszpańskich frontrunnerów, a jestem przekonany, że ich spotkam, to wcale nie będę czuł się gorzej, wręcz będę im w stanie powiedzieć, co powinni robić jako frontrunnerzy, bo my już mamy do doświadczenia prawie dwuletnie czy ponad dwuletnie, którymi będziemy się mogli z nimi podzielić.
Okej, ale zastanawiam się tak, no bo tych teraz ludzi, którzy są aktywni, którzy są biegaczami, którzy są aktywni na tej niwie społecznościowej jest sporo i podejrzewam, że prawdopodobnie wielu z nich bardzo łatwo jest w stanie się przenieść z marki do marki.
Mhm. Mhm.
Wczoraj tam powiedzmy byli, bardzo się, nie wiem, identyfikowali z jakąś marką, a dzisiaj jak nagle zobaczą, że z frontrunnersami, to oni nie boicie się tego, że no bo coś dajecie w zamian, tak?
Mhm.
Rozumiem, że jakiś pakiet jest sprzętowy i to jest jakaś wartość i teraz czy...
Tak. Czy ktoś był wcześniej związany z inną marką albo aktualnie jest związany z inną marką, to nie przekreśla jego szans na uczestnictwo. Z takimi osobami, które wydadzą nam się bardzo interesujące, ciekawe i wartościowe i które będą aplikowały, a będą związane z inną marką, no będziemy się kontaktowali. Na pewno nie przekreślamy tych wszystkich, którzy już mają jakieś doświadczenia we współpracy z markami.
A czy z tego co wiem, nie będzie podpisywana żadna umowa, tak? Czy...
Nie podpisujemy stricte umowy sponsorskiej czy jakiejś takiej międzystronnej. Przedstawiamy, kiedy ktoś już zostanie wybrany i zaproszony do grona frontrunnerów, przedstawiamy tak zwane dobre praktyki. Coś, co jest, coś, czego my oczekujemy, coś, co my gwarantujemy frontrunnerowi. No i dajemy ten rok. Ogólnie jest też tak, że nie szukamy nikogo na rok, na dwa. To ma być współpraca długoterminowa. Więc jeżeli po roku takiego pierwszego kontaktu z nami okaże się, że zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, że to nie o to chodzi, że ktoś być może oczekiwał czegoś innego albo wydawał mu się ten projekt czymś innym, a my z kolei też nie rozpoznaliśmy potencjału albo źle go oszacowaliśmy, no wtedy po roku takiej współpracy rozmawiamy. Mam nadzieję, że takich rozmów nieprzyjemnych nie będzie, bo to tutaj nie o to chodzi, ale po roku jakby weryfikujemy, rozmawiamy ze sobą, ok, było ok, albo No chyba czas na inną próbę.
Znaczy przynależność do grupy Asics Frontrunner niesie ze sobą kilka benefitów.
No dobra.
To nie jest tylko sprzęt sportowy, który, jak wiadomo, trafia do frontrunnerów w pierwszej kolejności. To znaczy my jesteśmy wyposażeni w najnowszy sprzęt. Otrzymujemy go przynajmniej w dwóch falach, tak jak są dwie kolekcje, tak? Jest
Wiosna i lato.
wiosna i lato, więc cały czas mamy nowy sprzęt. Jest to oczywiście ogromny benefit dla każdego biegacza. To pewnie nie ma takiego biegacza w Polsce, który by nie chciał mieć takiej możliwości. Ale dodatkowe jeszcze benefity to możliwość spotykania się i w ogóle bycia częścią pewnej społeczności, do której należą niesamowici ludzie, niesamowici biegacze, na czele z naszymi ambasadorami, z Arkiem Gardzielewskim, z Pawłem Ochalem, z Olgą Ochal i innymi, którzy fantastycznie biegają, od których można się uczyć. To jest również możliwość startu w maratonach, których Asics jest partnerem.
Asics jest partnerem, tak.
Możemy liczyć na pakiety startowe i przynajmniej ja z takiej możliwości korzystam i wiem, że inni frontrunnerzy też z tego korzystają. Więc to są naprawdę bardzo duże benefity, które z pewnością zachęcą do udziału w rekrutacji bardzo dużą liczbę osób. Ale tak jak Tomek powiedział, ważny jest też ten pierwszy rok współpracy, bo my też się przyglądamy, jeżeli ktoś do nas dołącza, w jaki sposób działa, w jaki sposób pokazuje to, że jest frontrunnerem na zawodach, na treningach, bo to też jest ważna taka wrażliwość na markę, że jeżeli jestem frontrunnerem firmy Asics, to niekoniecznie zakładam nawet na trening koszulkę innej firmy. Ja wychodzę z takiego założenia, że nawet na treningu nas obserwują, bo no, <clears throat> życie jest takie przewrotne, że człowiek do lasu pobiegnie i spotka 10 znajomych, mimo tego, że nie spodziewał się spotkać żywej duszy. I naturalnym odruchem frontrunnera jest po prostu używanie najlepszego sprzętu z możliwych, a tym najlepszym sprzętem jest sprzęt firmy Asics.
Tak.
To tak sobie wyobraźmy taką sytuację, że ten jakiś pozyskany przez Was, czy tam po tym castingu, ten jakiś frontrunner funkcjonuje już w tym środowisku frontrunnersów przez kilka miesięcy i nagle któregoś dnia, nie wiem, zaczyna wstawiać dużo fotek na przykład zupełnie z jakąś inną marką.
Mhm.
I co się dzieje wtedy?
Wtedy dzwonię do takiego frontrunnera i pytam się, czemu to zrobił, tak, o co chodzi, bo mogą być, no nie wiem,
O co chodzi, tak?
Mógł ktoś przejąć jego konto.
być może, no na przykład, tak, a może rzeczywiście czegoś nie dopatrzyliśmy, może akurat, no nie miał, ktoś mu zabrał buty, albo na przykład, co były takie przypadki, kiedy w naszej tutaj dwuletniej historii, kiedy ktoś krępował się powiedzieć mi, ja jestem tą osobą, która przekazuje sprzęt, że dany produkt no, nie pasuje mu. Powiedzmy, że buty zostały nieodpowiednio dobrane i krępował się od nas o tym poinformować. Takie rzeczy wtedy wychodzą i no i cóż, proponujemy drugi model buta. To jest jasne, że w tak dużej kolekcji chociażby obuwia, no, mogą się zdarzyć produkty, które danej osobie nie leżą. Więc tak, no jeżeli takie sytuacje będą się powtarzały i powody nie będą obiektywne, no to ta przykra rozmowa, która jest zaplanowana, która może wypaść na pod koniec roku, może zostać zrealizowana wcześniej.
Zakładam, że Asics ma jakieś swoje takie, wiecie, no na przykład na wiosnę wchodzi jakiś model buta, który jest niezwykle ważny.
Mhm.
No i on temu człowiekowi totalnie nie pasuje, a tutaj wszyscy chcą nagle, wy chcecie, żeby on biegał w tym modelu, a on mówi, kurde, po prostu no, nie ma możliwości, bo to jest zawsze będzie super but, tak?
Nie, nie ma. Nie, nie, to takie sytuacje nie, <laughs> nie, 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 nie ma takiej możliwości, bo jeśli on przymierzy tego buta i albo od razu powie, że to nie jest mój but, albo powie to po tygodniu, no to otrzyma inny produkt. Będziemy tak długo drążyć, aż w końcu znajdzie swój produkt. Teraz też są sytuacje, gdzie niektórzy frontrunnerzy mają problem może nie tyle z dobraniem, co mają na przykład każdy model jest troszkę szerszy, węższy, nawet kwestie rozmiarowe i to jest naturalne, że no nie ma takiego buta, który jest odpowiedni dla każdego. To, więc jesteśmy na to.
To też ten staż w drużynie jakby sprzyja takiemu określeniu takich optymalnych preferencji. Już też sami frontrunnerzy czują się ze sprzętem dobrze poprzez taką metodę prób i błędów typu ej Tomek, nie pasuje mi ten but, nie pasuje mi, nie wiem, też no, może dotyczy też apareli, nie każdy wtedy w jakiejś koszulce, która jest wykonana w takiej technologii czy innej, dobrze się czuje.
Tak. Mhm.
A też generalna zasada jest taka, niech każdy frontrunner czuje się doskonale w tym sprzęcie, który otrzymuje.
Poza tym nie chodzi nam o to, żebyśmy byli całkowicie jednolici. Właśnie w tej różnorodności też jest siła, bo w naszej grupie już teraz są bardzo różni sportowcy.
I siła.
Nie są to sportowcy, mówię sportowcy, bo nie tylko biegacze, są też triatloniści, biegacze na orientację, być może nawet chodziarze, ale to być może w przyszłości.
A to taki frontrunner dostaje tego sprzętu w ciągu roku na tyle, żeby rzeczywiście nie, wytłumaczenie, że nie miałem innej koszulki na trening, było rzeczywiście jakieś dziwne, to znaczy, że zawsze będzie miał ten...
Być może w tym pierwszym rozdaniu, kiedy dostaję pierwszy set wiosenny, być może wszystko zależy od tego, jak to gospodaruje swoim sprzętem, może czegoś brakować, ale nastawiając się na to, że komunikujemy się dużo i ja staram się, żeby frontrunnerzy mi jak najczęściej mówili o swoich potrzebach i problemach, wtedy no, w takich sytuacjach, jeżeli no, reagujemy i to i tak.
Kwestia otwartości bardziej niż pewnych ograniczeń, które by tkwiły tutaj, że nie ma koszulki dodatkowej, czy
No ale im dłużej jesteś frontrunnerem, tym ten problem znika.
naturalnie zanika poprzez...
No tak, bo tam zbiera ci się jakaś ta grupa sprzętu.
Zbiera się.
No dobra, słuchajcie, już tak kończąc, Tak konkrety.
Mhm.
Ile będzie tych frontrunnerów w takim razie w Polsce? Ilu szukacie frontrunnerów?
W tej chwili grupa frontrunnerów stanowi około 40 osób. Mówię około, ponieważ do tej pory status na przykład Arka Gardzielewskiego, Pawła Ochala, czy Olgi Ochal, czy Adama Nowickiego to był, nazywaliśmy ich ambasadorami. W dalszym ciągu są ambasadorami, jednak oni stają się frontrunnerami. W przyszłym sezonie, czyli od stycznia, przez cały styczeń będziemy prowadzić rekrutację i z tej rekrutacji chcemy wyłonić od 6 do 7 osób. Nie mówię, że wyłącznie 5, bo może będą tak ciekawe osoby, na pewno będą, albo będziemy mieli tak dużą, tak ciężki orzech do zgryzienia, więc zakładam, że możemy rozszerzyć nawet do 7 osób pulę tych nowych frontrunnerów.
Mhm.
Rozumiem, że nie ma jakichś szczególnych preferencji na ile kobiet, ile mężczyzn, czy jednak są?
Nie, nie, nie.
Ale załóżmy, że będzie sami ciekawi mężczyźni.
Na razie udaje nam się zachować parytet. Jest mniej więcej tyle samo dziewczyn, ilu facetów, ale i pewnie też będziemy chcieli jakoś to utrzymywać na takim...
To pewnie będzie bardziej zależało od jakby samej aplikacji, tego, od tych osobowości, od tych postaci, które zostaną nam przedstawione bardziej niż od tego, czy są dziewczynami, czy są chłopakami, czy...
Tak. Mam też takie wrażenie, że dziewczyny teraz od kilku lat bardzo są aktywne właśnie i ten profil, jaki my tutaj rysujemy, frontrunnera, wśród dziewczyn może być po prostu większa konkurencja.
Czyli tak, sama aplikacja na frontrunnerów już od kiedy?
Rusza 1 stycznia i do końca stycznia można wypełniać formularz. Formularz będzie prosty, informacje o sobie, historia, dane takie, tak, plus dwa zdjęcia, zdjęcie nazwijmy je portretowym i zdjęcie takie z akcji, zdjęcie z biegu, tak, żeby udowadniało,
Z łatwością będzie można go znaleźć na profilach marki ASICS. Cywilne i zdjęcie z akcji biegowej. Zobaczyć, ocenić sylwetkę w biegu, jak się dany kandydat na frontrunera prezentuje w biegu.
Czyli jeżeli będzie miał tutaj za dużo fałdów, to odrzucicie, tak?
Mieliśmy akurat, już mamy...
mamy takich frontrunnerów, którzy mają fałdy i też nie zamykamy drzwi przed takimi frontrunnerami.
Aha. Ale wy akurat raczej w tym momencie nie macie, bo wasz poziom biegowy jest niezły, więc możecie trochę onieśmielać pewnie niektórych frontrunnerów. Ty teraz...
Ja przepraszam za swoją właśnie wątłą sylwetkę, ale nie każdy frontrunner musi być takim chudzielcem jak ja.
Ty ile dychy biegasz teraz?
Około 40, 34 minut.
A ty, Marcin?
Ja mam życiówkę 38,45, ale jest to sprzed 2 lat, więc nie powiem, że teraz biegam 38,45. Mam nadzieję na wiosnę powiedz szybciej.
A, no to też w każdym razie znacznie powyżej średniej populacji. Ludzie będą się zapisywali, to oni będą musieli gdzieś tam, oprócz tego, że pokażą wam zdjęcie swoje, jak wyglądają w biegu, co jest ważnym, rozumiem, elementem tego przekazu dla was, to też muszą jakoś was przekonać, dlaczego
Mhm. Tak, tak.
Tak.
Z jednej strony, no wyobraźmy sobie, że będzie tylko taki tekst, że od zawsze marka Asics była dla mnie tą numer jeden, te idee z Japonii przyszły, te jestem, identyfikuję się i tak dalej, i tak dalej i będzie laurka na temat ASICsa, ale nie
Myślę, Aha. Myślę, że nawet nie ta laurka będzie tak istotna, a ciekawa historia o mnie jako o biegaczu, o tym ta osoba, która będzie pisała swoją historię.
No dobra, ale to wyobraźmy sobie, że rzeczywiście człowiek opisuje jakąś ciekawą historię, ale nie ma żadnego dowodu na to, że on jest w stanie pokazać, nie, nawet ona jest prawdziwa, bo można znaleźć gdzieś jakiś, natomiast nie ma dowodu na to, że można gdzieś znaleźć, że ten człowiek, bo to zależy wam na tym, żeby ci ludzie byli jakoś sieciowo aktywni, prawda?
Mhm. Że ona jest prawdziwa. Mhm. Mhm.
I jakby pomysłowość i aktywność ludzi w sieci jest różna, czasami jest to w dobrym guście, czasami w kiepskim.
Mhm.
No i teraz rozumiem, że to też jest jakiś ważny element i w jaki sposób taki człowiek ma was...
W formularzu.
Istotnie jest to promowane. Jest to promowane, jest to dodatkowy atut, dlatego że prosimy w formularzu o wskazanie tych linków do profili, które prowadzą ci biegacze.
Mhm. Przepraszam, Marcin. No dokładnie.
Więc jakby na etapie oceny możemy sobie te profile przejrzeć, zobaczyć, w jaki sposób biegacz pokazuje swoją historię i czy ona jest spójna z tym,
Tak, formularz też będzie to zawierał.
Ale można sobie też wyobrazić taką sytuację, że ktoś jest ciekawym człowiekiem, coś tam czasami wrzuci na temat swojego biegania, ale dopiero tak naprawdę wejście w Asics Front Runners go zainspiruje do tego, żeby być bardzo aktywnym.
co napisał. Pewnie osób.
Czy taką widzicie możliwość, tak?
Tak. O tym mówiłem, o tym absolutnie mówiłem, kiedy mówiłem o tym motywowaniu, że tam jest, że w tym jest nasza rola, żeby motywować nie tylko do czysto fizycznego biegania, ale również do działania w mediach. Tym kolejnym benefitem dla frontrunnerów jest też jest udział chociażby w szkoleniach, czy też w warsztatach, w szkoleniach jakby z tworzenia social mediów, czy warsztatach fotograficznych. To jest wszystko również, to może być benefitem będzie
No.
Wiadomo, że dla marki ta obecność frontrunnerów oraz ich aktywność jest dużym benefitem i marce bardzo zależy na tym, żeby te osoby, które należą do grupy frontrunner, żeby były aktywne.
benefitem dla frontrunnerów.
I my też, wybierając osoby do naszej grupy, patrzymy na tą aktywność, czy to jest sporadyczna aktywność, czy to jest raz na pół roku jakiś post, jakiejś no, niewyraźnej treści, czy jest jakaś taka spójność w tej komunikacji. I nawet jeżeli zobaczymy, że ktoś, kto chce być w naszej ekipie, współpracował z jakąś inną marką, ale robił to fajnie, miał jakiś fajny pomysł, to jakby to nie jest wcale coś, co całkowicie odcina go od w ogóle możliwości dołączenia do naszej ekipy, ale też jest fajną demonstracją umiejętności, bo też jest to pewna umiejętność tego używania narzędzi internetowych i pokazywania, opowiadania swojej historii.
Żeby przekonać ludzi, trzeba zazwyczaj pokazać, jaka to jest konkretna wartość. I teraz czy ci ludzie będą przed zgłoszeniem się wiedzieli, jakiego mniej więcej rzędu, nie wiem, w ujęciu detalicznym jest wartość tych rzeczy, które ASICS im proponuje w ciągu roku, czy nie?
Tak, możemy to oszacować, jaka będzie wartość detaliczna sprzętu i w tej chwili w zależności, no nie znamy jeszcze dokładnie budżetów, ani też cen wszystkich produktów, nie mamy jeszcze sporządzonej listy tych produktów, ale będzie to detaliczna wartość między 6 a 7 tysięcy złotych rocznie.
Okej, no to już konkretnie.
Mhm.
Słuchajcie, dziękuję bardzo w takim razie Tomkowi, Marcinowi.
Dziękujemy.
No i projekt casting na Frontrunnerów rusza 1 stycznia, no i będziemy wspierać, żeby sami najlepsi tam się dostali, gdyby nie to, że sam nie jestem
Dzięki.
Też masz ciekawą historię, Adam.
może, mam ciekawą historię, właśnie, kurczę, no może powinien zaaplikować.
Nie masz zdjęcia biegowego, czy...
Zdjęcie biegowe mam, pewnie jakieś bym znalazł.
Historię masz, zdjęcie w cywilu masz, no...
Historię mam, kurczę, tylko no to moja, musiałbym wtedy jednak tylko się ograniczyć do ASICSa, no jednak chcę pokazywać w ogóle, co się tutaj na rynku dzieje, więc no, mam nadzieję, że nie potraktujecie tego jako afront, że jednak się nie zgłoszę.
Absolutnie, absolutnie nie. Dziękujemy Ci za to, że deklarujesz to wsparcie. I ja jeszcze raz tak apeluję do wszystkich, bardzo chętnie poznamy Wasze biegowe historie i nie przejmujcie się tym, czy biegacie wolno, czy szybko, czy znacie się na Facebooku, czy macie w ogóle konto na Facebooku, czy nie. Być może również możemy Wam w tym pomóc. Mam na myśli w kreowaniu własnego wizerunku w mediach.
Okej, czyli jednak najważniejsza jest ta ciekawa postać, a być może ta ciekawa postać do końca jeszcze nie wiedziała, jak posługiwać się tymi social media i tak naprawdę,
Tak, ale jeżeli zauważymy potencjał i że ktoś, tak jak wspomniałeś, że być może ktoś dopiero zaczął bawić się mediami społecznościowymi i my stwierdzimy, że okej, pomimo tego krótkiego stażu ta osoba może być dobra, albo widzimy właśnie potencjał czy talent nie tylko biegowy, to również to może być frontrunner.
Najchętniej to byśmy zabrali tych wszystkich kandydatów na jakiś obóz, żeby zobaczyć, żeby poznać się z nimi lepiej i
tak jak w Top Model tam jest.
<laughs> Nie, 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 nie w top model.
jak w jakimś show telewizyjnym w ostatnim odcinku nominować, czy po prostu ogłosić, kto dołączy. No ale w warunkach jednak setek zgłoszeń, które do nas wpłyną, no raczej nie będziemy w stanie spotkać się z kandydatami osobiście i
A propos obozów, obozy frontrunnerskie też są w planach.
A, no dobra.
to coś pięknego.
Słuchajcie, dziękuję bardzo za rozmowę i w takim razie
Dziękujemy.
Dziękujemy Adam.
do usłyszenia, zobaczenia.